Cześć, nazywam się Bartosz Bruski. Poprowadzę Wam prezentację pod tytułem Identyfikacja wizualna grupy. W tytule w programie znajdowało się również na dużych i małych larpach. To nadal obowiązuje, było tam głównie dlatego, żeby podkreślić, że to nie będzie tylko i wyłącznie, ani nawet głównie dotyczyć dużych gier, gier bitewnych, gier fantasy itd. Mam też taką prośbę do Was. Postaram się mówić mniej więcej tym tempem, jakim mówię teraz, ale mogą zdarzyć się momenty, kiedy będę przyspieszał albo mówił niewyraźnie. Niech ktoś z Was wtedy do mnie proszę pomacha, na przykład z pierwszego rzędu, na znak, żebym trochę bardziej skupił się na tym, żeby mówić w sposób w pełni zrozumiały. Poproszę następny slajd. Więc po pierwsze, chcę skupić się na identyfikacji wizualnej grupy, czyli sytuacji, kiedy na larpie jest jakaś grupa powiązanych ze sobą postaci, w które wcielają się uczestnicy, którzy grają razem. Chciałbym najpierw omówić, dlaczego w ogóle warto. Postanowiłem na to spojrzeć z kilku stron. Po pierwsze, jakby zwykle kiedy mówimy o grupie na larpie, grupie postaci...
Przepraszam, bo chodzi o to, że tutaj jest ustawiona kamerka i tam może już nie chwytać, więc jakbyś troszkę prawie.
Znaczy jest na ziemi
Tak?
Chwyta, chwyta.
zaznaczone taśmą i powinnam o tym wspomnieć, przepraszam.
A, dobra, jasne. Jasne, dzięki za uwagę. Dzięki za uwagę. Więc po pierwsze, kiedy mamy już jakąś grupę postaci na larpie, która działa razem w ramach jakiejś frakcji, stowarzyszenia, oddziału itd., itd., naturalnie w świecie gry będzie wiarygodnym, jeżeli w wypadku wielu takich grup będzie naturalnym w świecie gry i wiarygodnym, żeby te postaci w jakiś sposób odznaczały się, niekoniecznie tworząc wielką barierę, to zależy oczywiście od grupy, o czym za chwilę, między światem zewnętrznym a swoimi członkami. Niemniej zarówno jeżeli chodzi o kwestie praktyczne, takie jak ekwipunek potrzebny żołnierzom, robotnikom, inżynierom i różnym innym postaciom, które wykonują jakieś czynności na larpie, jak i warstwę czysto wizualną, która już się tyczy praktycznie wszystkich grup. Symulacjoniści znajdą w identyfikacji wizualnej to, żeby pokazać tę grupę w sposób wiarygodny, żeby można było widzieć, kogo reprezentują dane postacie. Jeżeli chodzi o narratywistów i to podejście do gier, to wiele elementów stroju oraz rekwizytów, którymi postacie się posługują, można również wykorzystać nie tylko do celów czysto praktycznych w grze oraz czysto lansiarskich na potrzeby fotek, ale również jako narzędzie do opowiedzenia jakiejś historii i rozpoczynania na przykład pewnych scen. Jeżeli chodzi o gamizm, są też oczywiście gry, w których identyfikacja wizualna będzie pełnić ważną rolę. Mam tutaj na myśli, o czym też powiem później przy bitewniakach już z kolei, mam tu na przykład na myśli oddziały wojskowe, w których unifikacja może wywołać psychologiczne wrażenie na przeciwnikach, ale również względy czysto gamistyczne, w których możemy jako gracze osiągnąć jakieś przewagi nad innymi graczami na innym tle. Przykładem będzie tutaj wspólny kamuflaż grupy dostosowany do terenu, w którym dzieje się akcja larpa, w sytuacji, kiedy zależy nam na przemieszczaniu się po tym terenie w sposób niespostrzeżony.
To już nie jest gamizm, ale dalej będzie to osiąganie jakichś celów, identyfikacja już pozagrowych. Wspólna identyfikacja wizualna w wypadku grupy, która istnieje nie na potrzeby, nawet nie tylko na potrzeby jednego larpa, ale na potrzeby wielu gier, ale na jedną również, może po prostu pomóc w rekrutowaniu ludzi do takiej grupy. Czy to jest projekt cykliczny, czy jednorazowy. Wiadomo, że warto być rozpoznawalnym w internecie i na Facebooku, żeby ściągnąć uwagę fajnych uczestników. Natomiast już absolutnie każdego tyczy się ostatni punkt. To jest po pierwsze, można potraktować elementy stroju do łatwego rozpoznawania, kto jest kim na larpie. Kiedy te stroje sprawiają, że postacie są bardziej, jakby, że wizja tych postaci jest bardziej transparentna, bo na pierwszy rzut oka widać, kim są w świecie gry. No i oczywiście może to, jak zaraz zobaczymy na przykładach, wpłynąć na atrakcyjność foteczek. Poproszę następny slajd. Gdzie będzie to do wykorzystania? Oczywiście na każdej grze, gdzie pojawiają się jakieś grupy postaci, które ma sens, żeby posiadały wspólną identyfikację wizualną. Jest tutaj multum przykładów, pozwoliłem sobie tylko wypunktować, że po pierwsze, już teraz w Polsce, na świecie odbywa się sporo gier, które są nastawione na frakcje, albo zgłasza się na nie jakimiś frakcjami, grupami, albo na przykład znaczna część designu jest oparta na to, że gracze działają grupowo, a nie indywidualnie. Są też liczne gry, nie tylko bitewne, gdzie gracze na przykład nie posiadają kart postaci, ani indywidualnych postaci tworzonych przez organizatorów, a cała ich tożsamość, lub znaczna część tożsamości tych postaci wynika z członkostwa w jakiejś grupie. Po drugie, są pewne grupy, które mają już ustalony kod wyglądu, mniej lub bardziej ściśle w świecie gry. To bardzo często będą formacje mundurowe, ponieważ umundurowanie znane z naszego świata, jak i fantastycznych światów, to taki typowy przykład identyfikacji, która ma bardzo praktyczne cele. I zwykle na larpach chcemy, żeby wojsko wyglądało jak wojsko i żeby policja, jeżeli są jakieś postacie tego typu, wyglądały odpowiednio i dostosowany sposób do jakiejś grupy. Są też typy grup, w których ten kod wizualny jest luźniejszy i można sobie pozwolić na więcej, to oczywiście bardzo ogólne stwierdzenie, na więcej w temacie tego, jak chcemy taką grupę widzieć. Oczywiście mieszają się trochę nam te dwie, te właściwie wszystkie kategorie, nie? Ale mniej lub bardziej z identyfikacji wizualnej zawsze będą korzystać grupy takie jak rody szlacheckie na wszystkich larpach, czyli ludzie, którzy brandują się jak logo swoimi herbami, o tym zaraz. Plemiona, które mają jakieś swoje mistyczne tatuaże, wzory czy kolorystykę. Tajne lub jawne stowarzyszenia, drużyny sportowe, departamenty w ramach struktur na larpach, gdzie istnieją jakieś zaawansowane systemy podzielone na wydziały i kierujące się procedurami. We wszystkich takich miejscach jakaś identyfikacja wizualna grup często będzie wskazana. Poproszę następny slajd.
Zanim przejdziemy już do przykładów, gdzie konkretnie pokażę kilka kluczowych rzeczy, o które mi chodzi, powiem jeszcze bardzo elementarnie, jak uważam, że dobrze byłoby taki proces przygotowania identyfikacji przeprowadzić. Na początku ustalić założenia. W momencie, kiedy grupa ma koordynatora lub koordynatorów, trzeba sobie na starcie, myśląc o identyfikacji, postawić pytania, co chcemy osiągnąć tak naprawdę. Na ile chcemy grupę zunifikować, na ile chcemy, żeby ta unifikacja, ta jednolitość, identyfikacja była praktyczna, na ile estetyczna, na ile mają być obie te funkcje, jakich środków chcemy użyć, żeby to osiągnąć, jakimi środkami dysponujemy, jaki mamy budżet, ile mamy czasu, ile energii, czy nasz projekt jest w ogóle wykonalny. Po drugie, jeżeli w ogóle myślimy o grupie na larpie, nie tylko w kwestii identyfikacji, ale wielu innych, warto, żeby członkowie tej grupy, tak ci bardzo blisko wierchuszki zaangażowani, jak i ci odlegli, wiedzieli, co chcemy osiągnąć, wprowadzając taką identyfikację. Ludzie będą chcieli się angażować i iść za jakimś kodem, który sobie narzucimy, wtedy, kiedy wytłumaczymy im, czemu on ma służyć, czemu to jest fajne, czemu to jest fajne nie tylko w mojej głowie, ale i faktycznie w praktyce na larpie dla nas wszystkich, dla wszystkich członków grupy. Po trzecie, można też takiego, po pierwsze projektowania, a po drugie wykonywania identyfikacji dla grupy użyć jako elementu hypującego. Jakby nie jedna grupa facebookowa ożywała w momencie, kiedy ludzie wrzucali nowy sprzęt, który można sobie kupić, nowe logo, czy tam herb, który możemy sobie wymyślić, nowe symbole, których możemy używać na Facebooku, nowe nakładki na profilowe, nowy szpej do użycia na grze. Jakby umiejętne hypowanie ludzi poprzez wykorzystanie takich rzeczy pomoże nam po prostu w sprawieniu, że zaangażują się w LARPa, nie tylko w identyfikację, ale też w inne rzeczy, które są wokół tego udziału. No i po czwarte oczywiście samo wykonanie. Grupa, która będzie odpowiednio nastawiona, przygotowana, będzie wiedzieć, czemu coś robimy, jak chcemy to zrobić, w jakich terminach. Będzie bardziej skłonna, żeby to wykonać i później korzystać z tego projektu na grze. Więc jest bardzo ważne, żeby tę świadomość, co chcemy osiągnąć, jeżeli chodzi o ten kod wizualny, budować od samego początku. Poproszę następny slajd. Przejdźmy do przykładów. Pierwsza, jakby mój postulat jest taki, że często jest dobrze, kiedy strój mówi sam za siebie. Tutaj są zdjęcia z gry New Age The First Class, to jest drużyna rugby i cheerleaderki, ale gdybym wam tego nie powiedział, i tak byście to wiedzieli, ponieważ w jasny sposób widać, kim są te postacie. Nasze postacie zwykle mają lata poruszania się w danym świecie, żeby zapamiętać rządzące nim prawa i struktury. My mamy zaledwie materiały na Facebooku, pół godzinki warsztatów i pół godzinki do zamienienia przed grą. Zamiast zapamiętywać, albo wkuwać na blachę, albo mętnie poruszać się w jakichś strukturach, dużo lepiej jest po prostu na pierwszy rzut oka widzieć, kto jest kim. I często można znaleźć do tego odpowiednie symbole i stylówę dopasowaną do larpa lub bardzo uniwersalną. Po drugie, często wyrazistość grupy pomoże nam też pokazać jej charakter w jasny sposób.
Praktycznie zawsze, prawie zawsze na larpie pokazywane nam są, bardzo często na larpach pokazywane nam są kluczowe momenty z życia postaci. Nie? Jakby mało kto z nas chce grać w gry. Oczywiście są tacy ludzie, są takie gry, ale mało kto chce grać o tych zwykłych, szarych dniach. Zwykle na larpie mamy całą hordę odnalezionych, zaginionych córek, nie chcę groźby zniszczenia świata i inne rzeczy tego typu. Teraz może trochę przesadzam, natomiast generalnie chodzi mi o to, że wyrazisty strój, który w przerysowany sposób podkreśli estetykę postaci i to, kim jest, często, nie zawsze, ale często pomoże współgraczom, ale także nam we wczuciu się w postać, którą chcemy odgrywać w podejmowaniu decyzji. O, tu mi się wkradł placeholder, przepraszam, ale część całości to dość, myślę, że oczywiste stwierdzenie. Chodzi o to, że buduje to też poczucie przynależności silne do grupy, o czym też za chwilę później. I nawet kiedy ci ludzie rozejdą się po sali, będzie można jasno i wyłapać, kto jest gdzie, kto należy do którego ugrupowania i tak dalej. Poproszę następny slajd. Czasami może też oczywiście zadziałać minimalizm. Ja akurat na wielu grach, do których się przygotowuję długo, ludzie preferują zwykle kompleksowe podejście do identyfikacji wizualnej, ale bardzo często bierzemy udział w grach mniejszych, na których minimalizm i jakby jakaś jedna kluczowa rzecz dla stroju może zrobić robotę. Tutaj myślę, że dobrą zasadą jest zaczynanie od tego, co da największy efekt najmniejszym kosztem. Kiedy wybierzemy sobie jakiś kluczowy element i na nim ustawimy nasz priorytet, to zaopatrzenie się w niego, na przykład te legendarne przypinki, nie? Które są bardzo popularne na larpach jako symbole, jestem w jakimś stowarzyszeniu, jestem w jakimś bractwie. To jest taki element, który typowo często jest w użyciu. Skąd są te zdjęcia? Po lewej jest zdjęcie z Au Revoir Dogs, to jest gra akcji, w której występują, jest sporo policjantów i złodziei. Myk jest taki, że razem z Pawłem Jasińskim, z którym prowadzimy tę grę, skompletowaliśmy 2 czy tam 2,5 stroju policjanta z kamizelką kuloodporną, jakimś tam megafonem, blachą i tak dalej, i tak dalej. Po czym stwierdziliśmy, ej, no ale w trzech ludzi wjazd policji będzie mało fajny, nie? Rozkompletowaliśmy to. Wzięliśmy jeszcze trochę rzeczy, które przynieśli ludzie i byliśmy w stanie nawet liczniejsze grupy niż ta na zdjęciu tutaj szpejować w zaledwie kilka minut w ten sposób, żeby było bardzo jasno widać, kto jest kim.
Czy to był spoiler?
Nie, nie, to nie jest spoiler. Na tej grze są policjanci, są złodzieje i zdarza się wjazd policji. Zdjęcie po prawej to są zakonnice, z których było 7 na grze z LARPa Fires at Midnight. Jakby to, co one mają na sobie. Oczywiście tym strojom znacznie pomagała ciemność, nie? Ale mimo wszystko, nie tylko na zdjęciu, ale grałem w tej grze, byłem tam, widziałem, wyglądały bardzo fajnie. Dziewczyny miały na sobie Plastikowe prostokąty z dziurą na głowę i zszyte tutaj. Taki bieda tabard rycerski, nie? Który był zrobiony z plastiku i jakby koszt jednego prawdopodobnie wynosił maks 5 zł, nie?
Masz na myśli, że po prostu była to tkanina poliestrowa, a nie kawałek
Mhm.
Właśnie też się tak zastanawiam.
plastiku.
Tak, była to tkanina poliestrowa. Natomiast i na żywo, i na zdjęciach wyglądały naprawdę spoko, nie? I było to bardzo niskobudżetowy strój, który bardzo robił robotę.
I krzyż.
Tak, i miecz Ammana na szyi, na środku. I u innych dziewczyn zresztą też. Jeżeli chodzi jeszcze o ten minimalizm, to jest mój kolejny postulat z umiarem. Tutaj ten klasyczny rycerz. Rycerze na larpach fantasy mają herby, herb to nie jest logo i brandowanie nim wszystkich swoich ubrań, ręcznika, szczoteczki do zębów i kalendarza na ścianę to nie jest najlepszy pomysł, więc nawet jeżeli opieramy się na jednym motywie, to powielanie go ponad zdrowy rozsądek i realia gry oczywiście źle się skończy. Poproszę następny slajd. Oczywiście są też gry, do których będzie nam pasować ta armia klonów. Tutaj na tym zdjęciu akurat mamy androidy z gry Gdy pozwolą mi zasnąć. Tutaj jakby celem twórców, którzy zapewnili te kostiumy na tej grze, była maksymalna jednolitość postaci. Tutaj w niektórych scenach były też kaptury zakładane, żeby jeszcze schować kaptury, żeby jeszcze schować włosy. Chodziło o to, żeby pozbawić po prostu ludzi indywidualnych cech w tym środowisku. Generalnie wyszło to całkiem nieźle, to już kompletnie będzie zależeć od gry, w którą gramy, nie? Ale mogę sobie wyobrazić w licznych settingach takie grupy, które bycie klonami dobrze posłuży. Poproszę następny slajd.
Proszę.
Przejdźmy do tych bitewniaków. Więc tutaj na tym i na kolejnym slajdzie będą łącznie 4 oddziały. To jest klasyczny przykład, gdzie czysto gamistycznie identyfikacja pomaga w tym, że ten oddział wygląda jak oddział, nie dość, że czuje się lepiej, wspiera to jego morale, to jeszcze wpływa negatywnie na przeciwnika, jak również bardzo ładnie widać to z dystansu. Ja w zeszłym roku właśnie na bitwie na Battle Questie siedziałem sobie na wzgórzu rannych i patrzyłem, jak bitwa dzieje się gdzieś tam w oddali. Dzięki powiewającym sztandarom i barwom oddziałów od razu widziałem, co się dzieje. Mimo że to nie były kilkusetosobowe chorągwie, tylko po prostu garstki ludzi, 15 na przykład 20-osobowe, dzięki sztandarom i jasnym barwom od razu było widać, jaka jest sytuacja, więc ma to wzgląd czysto praktyczny. Jeżeli chodzi o nie armię klonów, akurat te oddziały prezentowane mają tę cechę, że mają wspólny styl, mają wspólny krój, mają wspólne elementy kroju, mają wspólne barwy, natomiast żadne dwa stroje widoczne na tych zdjęciach nie będą takie same. Są niesamowicie spójni wizualnie, natomiast jest przy tym zachowana też jakaś dawka indywidualizmu, która sprawia, że każdy może się wykazać, a przy tym nie wyglądają jak armia klonów. Poproszę następny slajd.
Tutaj kolejne przykłady na tę samą regułę. Jakby te mocno zaangażowane grupy tą identyfikację wizualną wrzucają też oprócz strojów takie rzeczy jak wspomniany wcześniej sztandar. To machanie, żebym mówił ciszej. Czy pytanie?
Nie, nie, chciałam zadać pytanie.
Mhm. Tak?
Czy Brygadę Czarnego Wilka nazwałbyś Armią Klonów, czy...
Teraz już nie. Kiedyś tak.
Kiedyś tak.
Ale potem jak się przebrandowali, nie. I wyglądają znacznie lepiej.
Mhm.
Inne rzeczy takie jak wspomniany sztandar, jak identyfikacja wizualna na Facebooku, <laughs> która sprzyja rekrutacji, i jak takie rzeczy jak na przykład namioty. Jakby Wilcza Kompania Najemna ma sporo czarno-czerwonych namiotów, a Verland śpi w żółto-czarnych, nie? Więc ich obozowiska też na pierwszy rzut oka już widać, kto tam zamieszkuje, nie? Ten teren. Poproszę następny slajd, zmierzamy już powoli do końca. Tu chciałem powiedzieć też o takim wpływie symboli i przynależności identyfikacji na samą grę w kontekście jakby opowieści i narracji, którą tworzymy. Otóż symbole przynależności potrafią być bardzo, bardzo, bardzo silnym motywem, na którym można grać. Często takie symbole, których tutaj podaję przykłady, są rzeczami, na które trzeba sobie ciężko zapracować. Niektórych z nich jest trudno się pozbyć, a wręcz zostaje z człowiekiem na całe życie, jak na przykład tatuaże, które oznaczały w historii przynależność do na przykład wielu organizacji przestępczych. Tak, słynne tatuaże gangów. Jak na przykład odznaki policyjne. Jest powszechną praktyką, że policjant przed odejściem na emeryturę zgłasza zaginięcie odznaki, nie? Nie chce się z nimi rozstawać. Tak samo policjanci patrzą oczywiście, bardzo negatywnie postrzegają ludzi, którzy mają takie blachy, a policjantami nie są, bo można sobie reprodukcję dostać i legalnie je posiadać z pewnymi obostrzeniami, ale nie będę tu wchodził w szczegóły. Jakby te symbole, te przedmioty nie są tylko przedmiotami, są też symbolem bardzo silnej przynależności, którą często trzeba sobie zawalczyć, która jest ekskluzywna, mogą być elementem, który stawia barierę między ludźmi je posiadającymi a resztą świata. Inicjacja, przekazanie takiego symbolu, zasłużenie sobie na niego, to jest potężny motor fabularny dla postaci. I jak i opuszczenie grupy, czy to rzucenie tej blachy i powiedzenie I'm done with it, nie? Odchodzę na biurko, czy na przykład spalenie elementu stroju, to też są bardzo silne po prostu kulturowo motywy, którymi można zagrać, kiedy chodzi o dołączanie bądź opuszczenie jakiejś grupy. W skrócie jeszcze powiem, co mamy na tych zdjęciach. Na górze te dwa z uszkami, z tymi kółeczkami, to są ordery zrobione oddolnie przez graczy za wydarzenia na larpach Battle Quest, za dwie bitwy, które zapadły w pamięć tak, że po prostu chcieli zrobić je sobie na pamiątkę. I też nie patrzyłbym łaskawie na gościa z takim orderem, którego tam nie było, nie?
Czy jest tam bitwa o ciasną szparę?
Tak, tam jest po kolei bitwa o ciasną szparę z lewej, a na górze stabilizacja Volksdorfu. Natomiast obok mamy świętego Jerzego na koniu, który jest tu przypadkowo. Natomiast z prawej strony ten mieczyk oznacza symbol przynależności do kompanii Farabutti i też jest przyznawany każdemu rekrutowi po pierwszej misji bojowej, którą ta osoba przeżyje z kompanią. Na dole natomiast jest Klaudia Toruń w bluzie rugbystki. Kiedy był mecz rugby na tegorocznym New Age'u, to jakby postać Klaudii została minutę przed końcem zawołana po prostu z ławy, żeby dołączyła do zespołu, bo była nam bardzo potrzebna, żeby po prostu wbiegła na murawę. No i w tym momencie, wybierając ją do drużyny, bo jakby grałem kapitanem, zdjąłem swoją bluzę i założyłem, nie? I oczywiście musiałem ją potem oddać, bo to było tylko czasowe wcielenie do drużyny, ale ten motyw, że wchodzisz tutaj na boisko, nosisz te barwy, jesteś jedną z nas, bardzo silnie działa. Tak w walce na siaki, jak i w sportach. To tyle.